Jeden z widzów zadał mi pytanie, co się stało z moimi zestawami LEGO, które otwierałem kiedyś. Chyba to był rok 2017 czy 2018. Tutaj mam, słuchajcie, jeden z tych zestawów, jak widzicie. Proszę bardzo, troszkę nie widać. Ale tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, większość tych zestawów mam tutaj, słuchajcie, w swoim pokoju czy pomieszczeniu, w którym nagrywam. I co ciekawe, słuchajcie, wartość tych klocków wzrosła niektórych nawet dwukrotnie, czyli na przykład jakaś wersja kosztowała 400 zł, chyba tych klocków, a obecnie, słuchajcie, taki zestaw jest wyceniany na prawie 900 zł. Więc jak widzicie, można <laughs> iść w kolekcjonowanie tych zestawów, a potem odsprzedawanie. Tych klocków już nie dostaniecie normalnie w sklepie LEGO, więc to jest też ciekawe. Mam tutaj kolejny zestaw. Oczywiście te klocki były, część z tych pudeł były tylko otwierane, nie były, wiecie, te saszetki nie były niszczone, otwierane, więc te klocki były tylko do openingu, który robiłem na YouTubie. Więc słuchajcie, patrzcie, tu mamy kolejny zestaw. On jest otwarty, tylko opakowanie. No i jak widzicie, woreczki są nietknięte. Robiłem, pamiętacie, openingi na swoim dawnym kanale i zostało mi naprawdę dużo tych klocków. Niektóre, no każdy z tych pudełek jest otwierane, więc pewnie traci też na wartości. Klocki będą traktowane jako używane. Myślę, że kiedyś je sprzedam, no bo co z nimi będę robił? Tu mam w ogóle z LEGO Nexo Knight, jak pamiętacie, w ogóle te klocki, ta seria została wycofana. Pamiętam gierkę, która była bardzo fajna, LEGO Nexo, ta mobilna. Dodatkowo serial był taki sobie. LEGO Ninjago raczej bardziej wolę, szczerze mówiąc. Tutaj mam, słuchajcie, kolejne zestawy, zobaczcie. Proszę bardzo, LEGO Nexo. Tych pudeł było bardzo dużo. Kolejne LEGO Nexo. Tu mamy LEGO Ninjago. Słuchajcie, może tak to przedstawię. Będzie bardziej, lepiej wyglądać. Mam też, słuchajcie, wersję w ogóle nierozpakowane pudełek LEGO Nexo. Takie jak chociażby to. Tutaj kolejne. To było fajne, bo część z tych postaci i mocy mogliście w grze mobilnej używać. Nie wiem, czy kojarzycie te rzeczy. To pudło również jest nieotwarte. No i z LEGO Ninjago Movie. Jedna z najlepszych gier LEGO i moja ulubiona, szczerze mówiąc. Bardzo fajnie zrobiona i chciałbym, żeby jeszcze powstawały gry LEGO, słuchajcie, takie jak kiedyś.
Żeby ich było tak jak kiedyś tak dużo. Może Lego Star Wars wyszło, ono było bardzo rozbudowane, ale raczej tak nie do mnie nie przemawiało. Natomiast słuchajcie, zobaczymy. Tak jak mówię, ja prawdopodobnie będę sprzedawał te klocki, bo jednak mi się nie przydadzą. Tak szczerze mówiąc, jeżeli miałbym szczery, mógłbym zostawić to swojemu synkowi, natomiast wydaje mi się, że on i tak będzie po mnie miał mega dużo klocków. Zaraz wam pokażę. Słuchajcie, to pudło, które tu widzicie, ono jest ogromne. Mieszczą się tutaj klocki, które mają ponad, żeby was nie okłamać, 28 lat, może więcej, nawet przy 30, no 28. 30, może będą tu jeszcze takie, które mają 30 lat. Te tutaj, te elementy, które widzicie, one są z nowych wersji, to jest perła przeznaczenia bodajże z filmu kinowego. Natomiast postaram się wam znaleźć takie klocki, które są naprawdę stare. To pewnie kojarzycie, to jest podłączone, można podłączyć do PS-a i to jest gra do LEGO Dimensions, gry, gdzie łączy te wszystkie światy LEGO. Naprawdę mega fajna gierka była. Zobaczcie, tu jest ten element z starszych serii, to nie jest aż taka stara seria LEGO. Nie wiem, czy zobaczycie dokładnie. To była seria kosmiczna, jedna z moich ulubionych, słuchajcie, taka, może nie do końca ta, ale były taka seria kosmiczna, wy jej pewnie nie będziecie kojarzyć, bo jesteście młodzi, ale naprawdę mega fajnie to wyglądało. Tu są skrzynki, które pewnie już kojarzycie. Proszę bardzo, tu są też elementy z takie, no jak widzicie, to są starsze klocki. Tu jest chłopek. Proszę bardzo, tu jest z tej, naprawdę to jest, chyba on nie jest nawet zrobiony tak, jak powinien być, ale to ubranie jest też mega stare. Jest naprawdę dużo takich ciekawostek, kiedyś wam poopowiadam. Mega ciężkie są te klocki, ale mam coś jeszcze, słuchajcie. Zostały mi gazetki z tamtych czasów. To jest gazetka z którego roku, nawet nie wiem, ale tak wygląda. 97, słuchajcie. Gazetka z 97 roku, 1997. Jest w miarę dobrym stanie, słuchajcie. To mam jeszcze starsze, słuchajcie. Starsze, czyli ile? To ile lat minęło? Jak myślicie? Znajdę wam tu zaraz jakąś starszą. Tu jest, słuchajcie, plakat z podwodnego świata. Nie wiem, czy to zobaczycie dobrze.
Mam nadzieję, że tak. Kurka, muszę to tak dać. O, proszę bardzo. Słuchajcie, naprawdę mega fajnie to jest mega stare. Oczywiście wszystko jest mega brudne, muszę to jakoś odświeżyć, zakurzone, bo to było na strychu. Gdzieś odnalazłem, słuchajcie, ale tak prezentuje się moja kolekcja. Jak widzicie, te klocki mają niektóre nawet jeszcze więcej niż 96, myślę 5 nawet rok, więc trochę lat jest, minęło. No i co, jak będziecie chcieli, to wam pokażę większość tych gazetek, jak wyglądają. Myślę, że te plakaty, te stare, ja to w jakiś sposób postaram się uratować, odświeżyć i sobie powiesimy tu w studio, bo naprawdę mega fajnie. Ja miałem ten statek tutaj, tego rekina, pamiętam. To są seria podwodna, którą kiedyś miałem. Nie ma tu napisanego chyba daty, bo to jest plakat. Ale naprawdę seria piracka, seria ta kosmiczna, mega fajnie wspominam, moi drodzy. Oczywiście zapraszam Was na mój kanał. Teraz wyświetlą Wam się playlisty i filmy, które polecam. Jeżeli chcecie być na bieżąco z innymi moimi kanałami, które prowadzę, to macie tu playlistę z wszystkimi filmami na tym kanale, więc będziecie na bieżąco sobie sprawdzać. YouTube nie poleca Wam zazwyczaj filmów moich, więc lepiej sobie zapisać tę playlistę i wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami na wszystkich kanałach. Do zobaczenia.